Mówiąc krótko, czy to jest twoim zdaniem, że Rosja się cofnęła przed, przed tym naciskiem ze strony Trumpa i tą właśnie taką dość jadowitą retoryką jądrową, która wprawdzie była w odpowiedzi na równie jadowitą retorykę Miedwiediewa, ale jak dzisiaj też słusznie, jeszcze raz się odwołam do Pieskowa, zauważył, że oczywiście Dmitrij Miedwiediew jest poważnym urzędnikiem, ale decyzję, jak podkreślił Pieskow, jeśli chodzi o politykę międzynarodową, podejmuje prezydent Rosji Putin.
To jest jakiś znak czasów oczywiście, że w odpowiedzi na złośliwy wpis w sieciach antyspołecznościowych, no, jakiś prezydent podprowadza dokądś, no wszystko jedno, nawet rower gdyby podprowadził, to już byłoby za dużo, ale łodzie uzbrojone rzekomo w ładunki nuklearne. No to, to jest świat, w którym my obecnie żyjemy i to są ludzie, którzy, to jest poziom ludzi, którzy podejmują dzisiaj najważniejsze decyzje na świecie, no i którzy no, mają, mają władzę nad naszym <laughs> życiem i śmiercią właściwie, no jeżeli, jeśli mielibyśmy potraktować poważnie te deklaracje właśnie, które, czy oświadczenia właściwie, które Trump zamieszcza na Truth Social. Znaczy to jest strategia masowego duraczenia poprzez podawanie ludziom cały czas jakichś głupot yy, albo koncentrowania uwagi na głupotach i, i, i od, odwracania uwagi od spraw, które są fundamentalne. I przede wszystkim to jest taka według mnie perfidna wyjątkowo zagrywka polegająca na nauczeniu ludzi, żeby nie zwracali uwagi na proces, tylko żeby się przywiązywali do jakichś incydentów. I że to jest najważniejszy jest incydent, to zwłaszcza, że na incydencie można zbudować jakieś emocje, albo właśnie ktoś powiedział, albo łodzie gdzieś podpłynęły, albo coś takiego.